Cześć, ja jestem Sagan, a to jest kolejny poradnik na naszym kanale, w którym pokażę Wam, jak wyłączyć hud w grze Farming Simulator 2013. Pierwszy krok, musimy wejść w dokumenty, moje gry, Farming Simulator 2013 i tam, gdzie są save, zjechać na sam dół. Jest tu plik game, który otwieramy za pomocą notatnika lub WordPada. Ja użyję WordPada. W tym pliku są ważne dla nas dwie linijki. Console enable, gdzie jest pisane false, musimy zmienić to na true, i console false console, to też musimy zmienić na true. Wszystko zapisujemy i przechodzimy do gry. Dobrze, jesteśmy już w grze. W tym momencie pod klawiszem delty, czyli nad tabem, otwiera nam się konsola. Musimy kliknąć to dwa razy, by mieć możliwość wpisywania danych do konsoli. W tym momencie klikamy parę razy tab, aż dojdziemy do frazy, którą zaraz zobaczycie. Jest to ta fraza. I tutaj wpisujemy na końcu true. Zamykamy. Jak widzicie, w tym momencie w kombajnie mam cały hud, czyli te liczniki. Tutaj klikając w klawisz O, no, zniknie on, tak? Ale w kombajnie otworzyła się rura i możemy tak ciągle tym klawiszem O. No. Dziękuję za obejrzenie poradnika i zapraszam do subskrypcji oraz lajkowania tego filmu. Możecie również odwiedzić nasz kanał w celu obejrzenia innych filmów. Dziękuję i do widzenia.